Cześć Wam, tutaj Kinga Pierzchala znowu z całą rodzinką. Jesteśmy w Poznaniu, jestem po jednym egzaminie. Jesteśmy na noclegu. Tak właśnie wyglądają nasze weekendy. Już kiedyś wspominałam, ostatnim razem się też nagrywałam. Przed tym filmem sprzed Krynicy nagrywaliśmy się, jak wygląda nasza standardowa sobota i niedziela. No właśnie tak, że nocujemy gdzieś po prostu w różnych miejscach. Dzisiaj jesteśmy tutaj przejazdem. Jesteśmy w Poznaniu ogólnie do jutra. Jutro mam też jeden egzamin, także właśnie się uczę w tym momencie. Mój syn był z psem, bo mamy dzisiaj też psa, wzięliśmy na ten weekend. Pies jest znowu u nas, także był właśnie grać sobie w piłkę z Afi i ja teraz się uczę na egzamin. Ta najmniejsza rozrabia, bo jak widzicie już naprawdę jest dosyć mobilna. <laughs> Także dużo się odzywa, dużo chodzi, staje, próbuje wszystko poznawać, dotykać, lizać. No tak jak w tym wieku, nie? 9 miesięcy. Właśnie skończyła wczoraj. No, a o czym chciałam powiedzieć? O tym właśnie, że w ten sposób wyglądają nasze weekendy. Jutro jedziemy dalej, jutro jedziemy aż na Mazury, także będę dzisiaj znowu bukować coś dla nas. I no i znowu jesteśmy na walizkach, można powiedzieć, tak? Dzisiaj tak rozmawialiśmy sobie z Emanuelem, jak to też wygląda dla nas, że już jesteśmy trochę też zmęczeni, bo nie oszukujmy się, trzeci rok tak jeździmy. Żeby po prostu coś osiągnąć, trzeba coś z siebie dać, tak? I to jest naprawdę bardzo dużo pokłady energii. Nie tylko energii, nie tylko zdrowia, nie tylko trochę nawet takiego wyrzeczenia się, przepraszam, czy poświęcenia, ale no też finanse, prawda? Bo to jednak jakby nie patrzeć kosztuje wszystko. I być może będę się następnym razem też gdzieś zahaczać właśnie o te finanse, bo jest to taki punkt też dla nas w tym momencie, gdzie Stelka już dorasta i trzeba będzie myśleć naturalnie znowu o tym, jak pójść do pracy, tak Stelka? Żeby już pójść bardziej w zawodzie, żeby pracować już bardziej jako psycholog. Jako psycholog naturalnie nie wolno mi pracować, dlatego że jeszcze nie mam takich kwalifikacji. Uuu, mała, żeby nie upadła. No, ale będę próbowała może jako Werkstudent. Werkstudent, czyli to oznacza, że ktoś taki, kto właśnie już studiuje psychologię, jest na ostatnim roku tak jak ja, pisze magisterkę tak jak ja i właśnie chce jakby taki staż odbyć czy praktykę. Potem lepiej jest to widziane tam, gdzie się będę po prostu już ubiegała o stałą pracę. Teraz mówię bardziej, jak to wygląda w realiach niemieckich, bo powiem szczerze, że one są mi bardziej bliskie niż tutaj te nasze polskie.
Ktoś może się zapytać, no to dlaczego ja w ogóle studiuję w języku polskim? No właśnie dlatego, że się już orientowałam między innymi, czy te studia będą uznawane tak samo za granicą, jak najbardziej będą. Inaczej bym ich też nie podejmowała, a że jestem taka zdeterminowana, możecie sami, no sami widzicie, tak, jak to wygląda. Jeżdżę z dwójką dzieci, jeździłam jak byłam w ciąży. Jak malutka miała 3 tygodnie, to już zdawałam pierwszy egzamin, z nią zresztą na rączkach. Byłam jeszcze wtedy w połogu, więc byłam troszkę osłabiona, ale mimo wszystko motywacja jest, inspiracja jest. I wiem, że po prostu to jest zawód mój taki wymarzony i zrobię po prostu wszystko, żeby być też dobra w tym i żeby nieść pomoc też innym. Oczywiście nad specjalizacją cały czas się zastanawiam. Właśnie teraz gryzę ten, tak jak moja córka gryzie komórkę, tak ja gryzę temat samotnego wychowywania, którym się w tym momencie troszkę zafascynowałam, powiem szczerze. I może mi się nawet uda pisać pracę magisterską na ten temat, więc teraz zahaczam bardziej o te nasze podróże, dlatego że jest to taką ciągłą nicią naszego życia, tak jak widzicie, to jest taka nasza codzienność praktycznie. Też jesteśmy już tym trochę zmęczeni, także jak dzisiaj z Emanuelem rozmawiałam, no już też mi powiedział, że chciałby trochę pomieszkać w Berlinie, <laughs> bo jesteśmy cały czas na walizkach praktycznie. No, ale jesteśmy dobrej myśli i jeszcze nam został z jakiś rok czasu, żeby praktycznie skończyć te studia, znaczy mój rok, bo tak mówię my, dlatego że moje dzieciaki mi towarzyszą, mnie tutaj dopingują w tym wszystkim. I nasz pies tak samo już jest, także po wyprawie na Teneryfę już Afi do nas dotarła, także być może w następnych filmikach będziemy Wam coś innego pokazywać. O Poznaniu, no nie będę za dużo wspominała, może w dzisiejszym filmiku tu jesteśmy częstymi gośćmi, więc może następnym razem jak będziemy... Jeny, kto nas kameruje, powiedz, starszy brat kameruje, tak? Emanuel jest tam. Po drugiej stronie, dokładnie. A ty gryziesz tą komórkę jego, tak? <laughs> Mała jest, widać, nowoczesna, tak? <laughs> Wszyscy komórki, to i mała komórka. Dokładnie. Kochani, jeszcze tak wycieczkowo jest u nas. Myślę, że jeszcze przez jakiś czas wycieczkowo będzie, dlatego że podróżujemy, także z Mazur na pewno też będziemy się odzywać jeszcze. Ale chciałabym, żeby te cykle były nie tylko takie spontaniczne i tylko takie z podróży nasze przemyślenia, czy tam ewentualnie polecenia, gdzie można się wybrać z dzieciakami, bo wydaje mi się, że nie ma chyba prawie takich miejsc, gdzie nie można się z nimi wybrać. Można to zawsze jakoś tak fajnie zorganizować, żeby te dzieciaki ze sobą brać. Także widzicie, ja mam to szczęście, że nawet uczelnia jest temu przychylna. I ta taka wielopokoleniowa, że w ogóle te dzieciaki tam mają miejsce bytu, tak?
Ale wydaje mi się też, że to jest poniekąd kwestia organizacji. Co ja tu chciałam jeszcze dodać, że właśnie tak jak mówię, nie chcę jedynie mówić o wycieczkach, a może w następnych filmikach pojawią się takie bardziej tematyczne zagadnienia samotnego wychowywania. Tym bardziej, że już pierwsze komentarze otrzymałam, bardzo cenne wskazówki, chyba na kolejne 30 cyklów naszych spotkań. Także jestem bardzo zadowolona, że się w ogóle odzywacie, że komentujecie, że wysyłacie mi też prywatne wiadomości. Bardzo się z tego tytułu cieszę. I zachęcam do dalszego oglądania, subskrybowania nas, lajkowania, komentowania. I do następnego razu. Trzymajcie się!